Noc Wielkanocna jest nocą nadzwyczajną, kiedy moc zmartwychwstałego Chrystusa pokonuje ostatecznie siły ciemności i śmierci. Zapala w sercach wierzących nadzieję i radość. To słowa wielkiego papieża Jana Pawła drugiego, które teraz nabierają dodatkowego znaczenia. Teraz, kiedy po rocznej batalii z pandemią zaczynamy mieć nadzieję na pozytywne skutki działań nas wszystkich, lekarzy i władz, na uporanie się z wirusem COVID i jego następstwami. Te święta będą też inne. Z poczucia obowiązku i odpowiedzialności za zdrowie bliskich wiele osób spędzi je w mniejszym gronie rodzinnym. Na szczęście dzięki technice możemy być w pewnym sensie razem w ten ważny dla nas, chrześcijan, czas. Czas odrodzenia wiary w siłę Chrystusa i drugiego człowieka. Wszystkim rodakom życzę, aby święta wielkanocne przyniosły radość oraz wzajemną życzliwość, a także stały się źródłem wzmacniania ducha. Niech zmartwychwstanie Chrystusa napełni nas spokojem i wiarą. Da siłę w tym niełatwym czasie. Pozwoli z ufnością patrzeć w przyszłość. Radosnych świąt Wielkiej Nocy.